Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj jest niedziela, także za żadną robotę się nie biorę, tylko tradycyjnie spacer z Edziem po lesie. Nie będzie to za długi spacer. Planowałem wczoraj, że będzie długi, ale niestety jest dosyć późno. Słońce się już pomału chowa za lasem, a dobrze by było puścić kury na zielonkę. No bo wczoraj nie wychodziły, no bo ja byłem w tym Olsztynie, no i dzisiaj dosyć późno z tego Olsztyna wróciłem, bo dzisiaj był cały dzień zwiedzania, no i też dlatego nie będzie za długi spacer, bo już mam prawie trzydzieści tysięcy kroków. Jak spacer się skończy, to już pewnie tyle będzie. Jest co zwiedzać w tym Olsztynie. Bardzo, bardzo ładny rynek. Miasto nie było aż tak bardzo zniszczone podczas drugiej wojny światowej, bo tam Armia Czerwona jakimś manewrem zdobyła i miasto chyba się poddało bez jakichś tam większych walk. Tylko jak Armia Czerwona zdobiła, to spaliła tam część i chyba czterdzieści procent miasta ucierpiało. Ale na tym rynku widać, że, że dużo jest takich zabytkowych budynków. Ale zapiekanek, o których mówiłem, już niestety nie ma. Za to są pyszne pierogi na Starówce. Bardzo polecam, ale takie różne wydziwiane z pucami, z różnymi rzeczami. No, każdy jeden mi smakował, bo można sobie wziąć miks takich wszystkich smaków. Super sprawa, naprawdę. Przepyszne i ceny, jak biorąc pod uwagę, że to na rynku, tam chyba trzydzieści parę złotych taka porcja, że się w miarę można najeść. To nie jest jakoś dużo, biorąc pod uwagę oczywiście miejsce, w którym to było. No ładny, ładny ten Olsztyn, no ale już zwiedzania wystarczy. Tak przy okazji tego wyjazdu doszedłem do wniosku, że takie wyjazdy do doby, czyli wczoraj po południu wyjechałem, dzisiaj po południu wróciłem, to są takie w sam raz, bo ja wszystko oporządzę przed wyjazdem, ponalewam więcej wody, ponasypuję więcej jedzenia, także pan sąsiad przyjdzie, to w zasadzie zwykle wystarczy tylko zamknąć na wieczór, rano kury otworzyć i tyle. Co ty tam zwąchałeś, że mnie tak ciągniesz? A już dłuższe wyjazdy na parę dni to są mocno problematyczne w moim przypadku. No jak ma się zwierzaki, to nie tak prosto gdzieś sobie pojechać, ale fajny, fajny wypad. Cieszę się, że się tam przejechałem. I bardzo blisko, znaczy sto pięćdziesiąt kilometrów, ale jedzie się tylko, tylko półtora godzinki, bo ekspresówka jest prawie że ode mnie aż do Olsztyna. Niedziela to też tradycyjnie podsumowania i plany. Podsumowanie zeszłego tygodnia, plany na przyszły tydzień. Jedna rzecz się łączy, ta, ten stojak na budkę dla gołębi. O właśnie, już może jest gotowy, ale dzisiaj niedziela, nie będę dzwonił tam. Ja nie lubię nikomu w niedzielę gitary zawracać. Jutro może się zapytam, może już będzie ta ramka, także w przyszłym tygodniu by się to zabetonowało. Niektóre osoby pisały, że pół metra wbetonować to za mało. Czy ja wiem, ta budka no jest dosyć ciężka, ale nie aż tak bardzo. Myślę, że wystarczy, tylko czymś trzeba będzie chyba przymocować do tej ramki, żeby czasem wiatr nie zrzucił. No i sobie od razu wybetonuję tam klepisko. Będzie można coś tam sobie trzymać, jakieś zboże, beczki i tak dalej, żeby nie stały w piachu albo w błocie, jak popada. Także taki jest plan w związku z tą budką z gołębiami.
A jutro zabieram się za wędzenie tych kurczaków. Ciekawe, czy piersi wyjdą razem, czy piersi wyjdą razem z tymi ćwiartkami, ale o, taka ciekawostka, bo wczoraj pojechaliśmy sobie na jeziorko tam posiedzieć, bo była piękna pogoda. I taki starszy pan się do mnie przysiadł, bo ja wiecie, nie pływam, także ja sobie siedziałem na brzegu. Starszy pan się do mnie dosiadł i o wędzeniu pogadaliśmy bardzo dużo czasu. Dużo fajnych porad dostałem, ale polecał mi, żeby uwędzić ogony świńskie, że podobno jest to przepyszne. No będę musiał poszukać przepisów, no i tych ogonów, bo to chyba też nie tak wszędzie można kupić. Ja u siebie tam w miasteczku to nigdzie nie widziałem. Pewnie gdzieś trzeba by do powiatu pojechać albo i do Ciechanowa za takimi smakołykami. A może na targu by kiedyś się znalazło. No i trzeba spróbować. No tak zachwalał, mówił, że to chyba najlepsze, najlepsze, co mu się udaje robić w wędzarni. A pan doświadczenie miał bardzo duże, no tam o, o najróżniejszych mięsach, sposobach, peklowaniu, na sucho, na mokro. Pan miał bardzo dużą wiedzę i widać, że bardzo duże doświadczenie. No i pan mówił, że jak wędzi, to tak z trzydzieści kilo, dwadzieścia. Mówił, że poniżej dziesięciu to szkoda roboty i zachodu, bo już czy się wędzi, wiecie, dwa kilo czy dziesięć, to roboty podobna ilość. Tak patrzę, że ten biały gołąb, co ode mnie odleciał, to może i tutaj zakończył żywot. Aczkolwiek na takie siedemdziesiąt procent wydaje mi się, że widziałem już tutaj te pióra, zanim on zaginął. Także jest nadzieja, że to nie on. Dobra, Edziu, wracamy pomału, bo już naprawdę późno się robi. Dzisiaj króciutki spacerek, taki no z dwa i pół kilometra wyjdzie, jak wrócimy do chałupy, ale nogi to już mi, no, pobolewają, że tak powiem. I, i trzeba wracać, kury puścić na zielonkę, niech sobie polatają, ale spokojnie, Edziu, nadrobimy w tygodniu, żebyś nie był stratny. Teraz to i tak my prawie codziennie chodzimy na takie spacery po dwa trzy kilometry, bo znaczy w tygodniu, oprócz tego niedzielnego, który tradycyjnie powinien być długi, a no wyszedł krótki przez ten mój wyjazd. Ale chodzimy, bo zielonkę przecież dla królików zbieramy, a koło mnie się już wszędzie pokończyła i trzeba chodzić dosyć daleko, żeby im nazbierać. No. Są plusy i minusy życia w lesie. W lesie mało zielicha rośnie takiego, co by królikom można było nazbierać. A propos lasów, jechałem samochodem, radio grało i tam leśnicy apelowali, żeby bardzo, bardzo uważać w lesie. No i naprawdę trzeba uważać, bo jest tak sucho, no wszystko tylko zgrzyta i chrupie pod nogami. Deszczu to już tutaj dawno nie było, ale i w wielu, wielu rejonach. Widziałem tam, że Wisła to już prawie wyschła w tej Warszawie, dwadzieścia pięć centymetrów chyba dzisiaj miała na jakimś tam miejscu, gdzie mierzą, także jest bardzo sucho, trzeba bardzo w lesie uważać, bo w ciągu, ja wiem, tygodnia, może dwóch, tutaj w okolicach lasy się paliły ze trzy razy, jak nie lepiej. I na szczęście strażacy bardzo, bardzo szybko wszystko ugasili. Tam naprawdę bardzo niewielkie obszary gdzieś się tam potliły, ale to jakby się tak rozprzestrzeniło, by poszedł duży pożar, to nie wiem, przy tej suchocie to ciężko by było ugasić, a ja chałupę mam w lesie, żeby tam i do niej nie przyszło. Niech ten deszcz popada, coś tam zapowiadają na przyszły tydzień, ale słabo to widzę. Na razie to ani, ani chmurki. I jesteśmy już z powrotem. Króciutko, króciutko, ale zawsze spacerek był. Pozaznaczany teren wkoło bazy. Podobno to odstrasza lisy i inne tam takie zwierzaki. Na ile to działa, ciężko mi powiedzieć, ale odpukać póki co spokój z tymi lisami. A tutaj za choiną, nie tak daleko ode mnie, tam z kilometr, nie więcej raczej. To panu chyba z piętnaście. Z piętnaście kur lis zabrał. I co zrobić? I to w biały dzień podobno. Tak bywa, może młode miał i gdzieś nosił, albo nie lis, tylko jakiś inny zwierzak. Ale pozabierał i powynosił. No. Nawet nie chcę myśleć, co by było, jakby tak do mnie kiedyś przyszedł. Fajnie gdzieś pojechać, ale jak nie ma mnie w chałupie dłużej, to też zawsze obawy są, że coś tu się dostanie i może być kłopot. Kamery, kamery kamerami, nawet jak zobaczę, przyjdzie mi powiadomienie, że coś się dzieje, chociaż lis nie jest taki duży, nie wiem, czy by przyszło. Na człowieka to przyjdzie. Ale no i co z tego, że zobaczę, ale to zanim gdzieś zadzwonię, ktoś przyjedzie, nie wiadomo, czy będzie w domu, to może różnie być. Dobra, chodź, daję ci kolację i puszczamy kury na zielonkę, bo patrzcie, jak one się już tu dobijają. Jest balbinka, jest bocianek, a balbinka to już śmiga. Elegancko. Troszkę widać, że kuleje, ale coraz lepiej jest. Pyza, co ty tak sama siedzisz na tym dachu? Nie mów, że się do, do wędrówki gdzieś wybierasz, bo ten pocztowy też tak robił. Dzień przed tym, jak odleciał. Tam gołębie sobie chodziły, a on tutaj tak właśnie się zbierał, zbierał, czepał skrzydłami i na drugi dzień najprawdopodobniej o świcie wybrał się w drogę. Pyza, ty to nigdzie nie leć, gdzie będziesz mieć lepiej. Kolacja podana, w końcu można puścić tą bandę na zielonkę, bo dawno nie byli. To na pewno chętnie pobiegną. Lećcie, lećcie, a ja też lecę zamknąć taras, bo znowu nie zostawiłem, znaczy zostawiłem go otwartego. Nie zamknąłem i jak nie zamknę, to one zaraz tam wchodzą całą bandą i wiadomo, zostawiają po sobie takie niespodzianki, a ja na taras to lubię czasami wyjść na boso albo w samych skarpetach i, i to się czasami niewesoło kończy. O, kaczor jak lata. O, jajeczka jeszcze sobie zbierzemy. Te to są ładne, te zielone. I one mi smakują. W końcu zaczęły się nieść w kurniku, no bo już wcale tutaj się nie chciały nieść. O, i takie malutkie są, każde inne. Troszkę tych jajek tutaj będzie, a jeszcze pewnie będą mi w drewutni, w słomie. No ale to prawdopodobnie są z dwóch, z dwóch dni, bo nie widziałem, żeby były odłożone. To pewnie pan sąsiad wczoraj nie zebrał. No tutaj jest prawie dyszka. Dziewięć w kurniku. Zobaczymy, ile wreszcie miejscówek.
No wychodziłem się o próg, potknąłem i mnie. Te akurat zielone wyleciało. No. Jakby nie mogło zwykłe. Chodzę, szukam, szukam tych jajek, bo to niemożliwe, że przez dwa dni tylko dziewięć sztuk. A przecież mi się przypomniało, ja wczoraj przed samym wyjazdem wyzbierałem do zera. Zekąd się dało. Także z jednego dnia dziewięć sztuk, ale podejrzewam, że znowu mają gdzieś nową miejscówkę, bo w tych starych przestały się nieść. To już znalazły sobie nową, bo duża część kur nie niesie się w kurniku nigdy, nawet w zimę zawsze gdzieś tutaj szuka dookoła. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja wiem, że kolejny już drugi z rzędu taki króciutki i za wiele się nie działo, no ale wiecie, jak gdzieś, gdzieś jadę, no to czasami tak jest. Pół dnia mi wczoraj wypadło, pół dnia dzisiaj. Cieszę się bardzo z wyjazdu, no ale jednak na bazie w tym czasie się wiele nie porobi, ale za to jutro jest dużo roboty, bo jutro wędzenie kurczaków, no i poniedziałek trzeba wszystkim wysprzątać, także będzie się wędziło, w międzyczasie będzie się sprzątało, do wszystkich latało. Są tak, szara kurka, tam jest z pisklakiem, tam są te z lasu i trzeba coś z nimi pomyśleć, bo one już coraz większe. Już chętnie bym je puścił, ale muszę poobserwować, jak te gęsi będą reagować. Także zapraszam na jutro, może coś z tym wymyślimy. Na razie, cześć!